Witam bardzo serdecznie, jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem przedstawić wam materiał z BlockStarPlanet, jak sami widzicie. I ostatnio miałem taką oto ankietę właśnie, gdzie mogliście sobie wybrać, ja akurat w tej ankiecie miałem najgorsze miejsce. No ale dobra, ja byłem ostatni, ale też tutaj brał udział Marbob, Mikalo, no i zwycięzcą był Kamlox. Więc tak jak sami chcieliście, to teraz tak będziecie mieć, czyli po prostu sobie przejdziemy mapy Kamloxa. Więc co ja wam mogę powiedzieć? Wchodzę sobie w high score, najłatwiej go się tutaj w sumie szuka i szukamy o X-Gaming, więc dobra, światy i zobaczmy sobie jakieś jego parkurki. Oczywiście zapraszam do zasubskrybowania kanału i co my tu mamy? Jakąś mapę mamy, mamy kebab czy pizza? Chyba kebaba bym wolał, ale dobra. My tutaj nie robimy testu na jedzenie, tylko zaczynamy parkury. Dobra, czyli co? To są po prostu, aha, to są takie zeskoki. Okej, no trochę nie powiem, ale trochę straciłem hapsa. Dobra. Mm. O kurde, tu się nie da przez środeczek przelecieć, dobra. Ogólnie sorry za mój głos, ale nie wiem, jestem jakiś dzisiaj poddenerwowany i lekko zmęczony, nie powiem. Dobra, tutaj już za pierwszym się uda to zrobić, ale dobra, teraz jeszcze będzie trzeba, o kurde, jeszcze będzie trzeba tutaj. No i znowu się zbejtowałem na tą dziurę, nie wiem, czy da się tu przelecieć w ogóle. Bo jak wiemy, złamanie bloku nie zmienia jego kształtu hitboxów. Ale dobra, spróbuję jeszcze raz. No nie da się, jak sami widzicie. No, no dobra. Albo jestem po prostu bambikiem. Dobra, pierwszą mapę sobie odpaliłem i już mam problemy z nią. Więc nieźle mi idzie. Oczywiście, tak jak mówię, zapraszam do zasubskrybowania kanału. Za niedługo będziemy mieć tysiąc pięćset, więc fajnie by było. Okej, mam checkpointa. To spoko, że mamy. Trzeba wykorzystać te double jumpa, ale no tak jak widzicie, było blisko, ale się tutaj nie udało. Yy, nie wiem, co mnie zahaczyło w sumie, ale dobra. Jeszcze raz. No kurde. Udało się, dobra. Czy będziemy mieć tu checkpoincika? No nie będziemy mieć tu checkpoincika, okej. Okay. Dobra. No nie, no. To było akurat ciężkie, ej. To akurat będzie level ciężki do przejścia. Ajajaj. Dobra, jestem. Musiałem komuś odpisać. Ogólnie wybaczcie, że na przykład na B S P wam nie odpisuję, czy coś takiego, ale no naprawdę ostatnio po prostu troszeczkę mniej gram i, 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 i po prostu też przez to mniej piszę, ale dobra. Nie wiem, co mnie zabija, no. Przecież no idealnie to robię przecież. No. Dobra, ten etap udało mi się przejść, teraz jeszcze ten etap. Szkoda, że tu nie ma tak szczerze checkpointa. Ale dobra, załóżmy... Hmm. No nie wiem, kurczę, jak tutaj lecieć, nie?
Dobra, coś takiego. No i nie wiem, no tam jest już level hard, ja nie wiem, kto, czy ktokolwiek w ogóle to przeszedł. Dobra, tak szczerze wam powiem, zmieniam mapę. Dobra, ta mapa mnie dosyć ciekawi, lecz nie powiem wam, wygląda na, na ciężką. A ja mam szybko psutą psychę, więc nie wiem, czy się w ogóle uda. Ale dobra, Modern, coś tam ona się nazywała. Wygląda fajnie. Już mi się wcześniej podobała. Wow, czemu mnie ześlizgnęło? Nie wiem. Tam muszę, nie. Pozdrawiam Unknown. <laughs> Chirurg. Pozdrawiam, pozdrawiam. Dobra. Kolega wiedział, że tutaj ten... Y, będą nagrywki, ale dobra. Tak szczerze nie wiem, gdzie mam iść z, te, z tej obręczy. No dobra, po prostu na inną obręcz. Teraz, nie wiem, skoczę tu. Tak szczerze, nie wiem, gdzie jest nawet meta. Więc po prostu le leciutko wam powiem, y, biegnę przed siebie po prostu, żeby po prostu coś było, że, <laughs> że nie stoję w miejscu, ale dobra. No nie wiem, pójdę sobie tymi obręczami, wskoczę sobie na to. Gdzie jest tu meta w ogóle, kurde? Tak szczerze mówiąc, gdzie to jest meta? <laughs> Tam jest meta. Dobra. Yy, wskoczę, nie wiem, tu. O kurde, prawie bym z główki sobie strzelił w to. Dobra. Co? Przecież podskoczyłem i nic! Dobra, jest na tym momencie, wybaczcie za przekleństwo, ale obstałem, że to wytnę. Ale nie wiem, co się odwaliło, ale po prostu, kurczę, kliknąłem podskocz i dupa, nie? Dobra, mam rekord skoczni, wiadomo, Adam Małysz sto dwa metry, ale dużo ludzi jest w Nexusie ogólnie. Nie wiem, miło. Ogólnie, tak jak mówiłem, zapraszam do zasubskrybowania kanału i w ogóle możecie też e, sobie polajkować mi skinki, żebym był w top konstruktor, bo trochę daleko jestem i w sumie dawno nie byłem aż tak daleko chyba, ale z drugiej strony też nie gram, więc się nie dziwię. Nie powiem. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy dalej. Dungeon Escape. Dobra, nie interesuje mnie on za bardzo. Możemy sobie tu I wanna be Futanari V dwa. Dobra, zobaczmy, co tutaj się w ogóle będzie działo. Eee, dobra. Gdzie to nas respi? Nie wiem, ale widzę, że kurde, to jest tego typu parkour. Dobra, meta jest tam. Co to kurde jest za budowla w ogóle? Dobra, tutaj na pewno widzę, że ktoś miał ambitne plany, nie? Ale ja pierdzielę. Co to jest? Tak szczerze, nie wiem. Lubię takie parkurki z, z jednej strony, zważywszy na to, że po prostu są one ciekawe, a nie tylko a nie tylko kurczę robione w tej samej y, jakby teksturze, w sensie dają sobie ludzie ściany i kuźwa, no moja postać jest, ma autyzm czy co? Że ja tu skoczyć nie mogę. No, to jest żart. Double jumpa nawet, a to jest kurde kratka obok. Nie wiem. Nie wiem, gdzie dalej mam biec. Czekajcie, bo mnie popierdzieli. Z pierwszej osoby sobie odpalę. Bo widzę dupę swojej postaci zamiast tam, gdzie mam biec.
No i gówno. Dobra, ten parkour wygląda jakkolwiek tak, co ma sens, że zagrać, bo ja nie lubię takich jakichś parkurów, że trzeba klucza znaleźć czy coś, nie wiem. I też nawet nie wiem, czy tamte w ogóle były skończone, ale dobra, zagramy sobie na takim. E, nie doskoczę tu, już widzę. Dobra, będzie ciężko. E, mam nadzieję, że się w ogóle uda, nie? Przejść cokolwiek, bo nie wiem, jak na razie tak, kurde, tego nie widzę. No, też nie widzę, że tam doskakuję. No, ile to jest kratek wysokości? Tak, Nojku, pozdrawiam cię. Pozdrawiam, pozdrawiam. Ale ja tam nie doskoczę, no jakim cudem tam doskoczyć? Pozdro, pozdro. Lo, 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 lo.
La, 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 la.
Ja widzę, że wy tutaj na szkole sobie siedzicie, ale dobra, ja wam powiem, nie mam pomysłu, jak tu w ogóle skoczyć, nie? A, tam są jeszcze klucze, o kurde, to już w ogóle. O, nawet jakbym to przeskoczył, to bym się wydupcył po prostu, ale nie wiem, czy... Dobra, czy tutaj ktoś stworzył mapę do Legacy? Dobra, nie wiem, nie? Ja nie wiem, co tu się dzieje, ale ja chyba nic nie przejdę, nie? Tak szczerze mówiąc, ja na Legacy nie będę wchodził. Dobra, ostatnia próba, nie? Jakiś taki może nowszy parkour, czy coś. Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. Sześć miesięcy temu, ale co to jest za świat w ogóle, no? Jeżeli coś, tutaj coś się odwala. Dobra, zobaczmy, co to będzie. Czas chociaż sobie naleci. Ja pierdzielę. Nie wiem, nie mam pomysłu, nie? A przecież tu będę ginął. Dobra. Ja w to nie gram, nie? Dobra, widzowie, tak szczerze wam powiem, albo te parkury są na Legacy tylko i są, nie wiem, albo no nie wiem, jak to przejść, nie? Tak szczerze, więc yy, yy, nie wiem. <laughs> What a Sigma. Dobra, powiem wam tyle. Nie chce mi się grać w tą grę. S? Nawet nie mam już pomysłu na content. Nawet jak mam jakiś pomysł, to jak sami widzicie, nie da się tego przejść, albo za bardzo się wkurzam i nie da, nie sprawi mi to frajdy, więc nie wiem, co teraz będzie się działo z tą serią BlockStarPlanet. Nie mam pomysłów. Content mi się nudzi, a twórcy nie dodają nic ciekawego, no kurde, co to są za eventy? Co to jest w ogóle za event? No nie ma eventów, no. No, szlak mnie trafi. Niech już Halloween wejdzie, bo się nie da. Dobra, nie wiem. Siema.